Mamy wózek. I teraz będziemy go składać, ponieważ dzisiaj go zabieramy. I ogólnie się z wami przywitam, jest to jest dzisiaj dziesiątego marca, piątek. Wy będziecie widzieć tego vlogmarca w poniedziałek, z trzech dni, z dzisiaj, z soboty i z niedzieli. I tylko dzisiaj będzie aparatem to nagrane, bo aparatu nie biorę, więc będzie reszta telefonem, więc będzie słabsza jakość, więc przepraszam za to, no ale rozumiecie. <laughs> Będziemy składać wózek. Ogólnie co mogę powiedzieć na ten moment, to się, że się fajnie prowadzi go. Koła są pompowane. One były rozpompowane, ale mój teść je napompował, więc... No nie, nawet, nawet nie widzicie tych kół. Chyba nie widzicie. Szczerze to nie wiem. Nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie. No ale... O. Takie koła, a z tyłu są większe. Chyba widzicie je. I naprawdę bardzo fajnie się ten wózek prowadzi. Ta rączka tutaj to jest tak jakby ale styropianowa, ale to nie jest ten styropian taki, to jest taki mocniejszy styropian, co się często wykorzystuje właśnie do tego typu e, pod spodem. Szczerze nie wiem, jak to się tutaj wszystko zapina, bo ja tego nie robiłam. To robił Bartek. Czemu to się tak składa dziwnie? Czego to jest? <laughs> Więc moja próba to będzie pierwsza tutaj tego zapięcia. A może to jest właśnie od tego? Bardzo mocno się to zapina i naprawdę się nie dziwię, że zostało to porwane, te dwa, bo zostały wyciągnięte tak jakby, więc nie dziwię się, bo ciężko się to odpina. E, no. Uff. Dobra, czyli już to mamy z głowy. Teraz kolejna sprawa. Może najpierw zamontuję siedzisko.
No poczekajcie, to ma być tutaj. To jest tak na logikę. To ma być tu, bo to, o, teraz to będą, kurde, problemy z wózkiem. Matka próbuje ogarnąć wózek. Ja bym też chciała, czy on w ogóle działa, żebym go mogła normalnie postawić do siedzenia w jakimś tam stopniu. I o, to jest okej. To się tutaj wtrynia. I jest okej. Tutaj na nóżki, spoko. A jak resztę mam ogarnąć? Dobra, złożyłam. Chyba tak ma wyglądać. I tu ma sobie opierać pupkę na tym i tu ma, a, ma leżeć. To można jeszcze podnieść, ale można też... To jest, to jest chyba, z tego co zauważyłam, to jest maksymalne położenie, jakie może być, tylko no nie wiem, czy to takie zajebiste dla takiego małego dziecka i to takie, wiecie, no dla mnie średnie, bo nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić, żeby to się bardziej położyło. Pojęcia. Nie wiem, jak to ma tutaj ogarnąć się. E, to też nie chce mi się tutaj trzymać i też nie wiem, co mam zrobić, żeby to się tutaj, wiecie, trzymało. Spoko. Nie wiem, możemy spróbować, no ale ona nie siedzi, tak? Nie wiem, będzie taki mały test. Tak, myszkuś? Patrz, sprawdzimy, co? Ojej! Chodź. No nie wiem, to jest takie dla mnie średnie, w sensie położenie tu. Nie? No chyba, że to się tak ładnie utrzyma. Czekaj. Wiem, że prawdopodobnie to, co teraz robię, to jest bardzo, bardzo kiepskie. No ale jest pod kontrolą. Aurorka, więc spoczko. Nie chcę ci przygnieść palcy.
To jest maksymalne, jak ja mogę te pasy ścisnąć. Mocniej nie mogę. Nie wiem, może takie położenie jest ok. Jak może będzie miała kubrak, to też będzie ok. No nie wiem, no pra- praktycznie prawie pięciomiesięczne dziecko w spacerówce. Nie wiem, no wygląda to ok, ale ja nigdy spacerówki nie miałam, nawet tamtej nie przyglądaliśmy, więc nawet nie wiem, jak ona wygląda, ta nasza, nie? Więc nie mam jakiegoś takiego porównania. No, wstępnie mi wygląda to na okej pozycję. No nic z tym nie zrobię. Nie wiem, no zabieramy, no tym razem w weekend nie zabieramy gondoli naszego stelaża. Więc jak będziemy chcieli na zakupy, a będą w planach zakupy lumpeksowe, no to będzie musiała w spacerówce być. Nie wiem, mam, mam nadzieję, no muszę to ogarnąć jakoś, nie wiem, co ja mam z tym zrobić, bo to mnie masakrycznie wkurza. Muszę pomyśleć, o co chodzi z tym, co ja mogę z tym zrobić, żeby to tak, wiecie, nie było, nie spadało. E, no i mam nadzieję, że jak będzie w kubraczku zimowym, to wiecie, mm, no, że tu będzie okej, bo ja tego mocniej nie mogę ścisnąć. No, nie, nie wiem, czy to jest dobra pozycja, no ona nie siedzi, więc to jest taka mała różnica. Czy nie? Znaczy, no, sami widzicie, ona, ona chce. Ona się pcha do tego, że bardzo by chciała. <laughs> Bardzo by chciała patrzeć na świat. Czas na śniadanko. I dzisiaj kanapki z szynką, pomidorem. Ja tutaj dałam przyprawy czosnek i y, papryka słodka. No i jedno jajko. Tam było na twardo, ale ja nie będę robiła na twardo, nie chce mi się, więc zrobiłam sobie po prostu sadzone. Dałam mniej szynki, więc mogłam tutaj dać y, odrobinę oleju, żeby to, wiecie, nie przywarło.
Jest godzina piętnasta trzy. My już po jedzeniu. Dzisiaj raczej obiadu kolacji nie będzie. Mój posiłkowy plan na dzisiaj to jeszcze chyba jest koktajl właśnie gruszkowy, który mam mieć w liście, w diecie. Monsterek na drogę i pewnie jakieś kanapki czy coś u moich rodziców. A już wtedy się trzymać diety nie będę, więc pewnie poleci jakiś majonez albo po prostu pomidor, coś w tym stylu. Zobaczymy. Teraz zabieram się za pakowanie. Muszę nas spakować, bo jeszcze tego nie zrobiłam. A jeszcze chcę tutaj ogarnąć, czyli odkurzyć, wiecie, tak szybko ogarnąć, żebyśmy jak, wró- jak wrócimy w niedzielę, to żeby był w miarę porządek, a nie syf. Wiecie, żeby nie wracać do zasyfionego domu, nie? Więc muszę tutaj ogarnąć. Vlogmarc na dzisiaj jest już. Teraz się renderuje mm, Simsy, tylko nie wiem, czy zdążą na szesnastą. Liczę na to, że tak, jak nie, no to będą chwilę później. Ale dałam radę, zmontowałam, renderuje się. Więc teraz tylko pakowanie, sprzątanie. No, za dużo. Dzidzia wykąpana. Tak, tak. Tak.
Witam Was w kolejnym dniu. Jest dzisiaj niedziela, nawet nie wiem który. dwunasty? Tak, dwunastego marca. Godzina siódma dwadzieścia pięć. Mamciu, co ty robisz? Mm, wcześniej do was tutaj nie odzywałam, ale pojechaliśmy do Lumpka i tylko to wam pokazywałam, że jedziemy na miasto. W ogóle nic nie nagrałam. Mm, byliśmy w Lumpie, kupiliśmy rzeczy dla malutkiej troszkę <clears throat> i zabrałam z worków niektóre rzeczy, takie siedemdziesiąt cztery można powiedzieć, mm, rozmiar, ale trzy duże wory zostały z rozmiarem osiemdziesiąt, więc i większymi. Więc to dopiero będzie później. No. E, ja muszę zobaczyć jeszcze u nas worki, bo my też mamy, i sprawdzić, co to, co tam się kryje. No, więc wzięłam tutaj niektóre i pokażę wam chyba dzisiaj, albo później tu, albo już w domu, wiecie, na kamerze, w aparacie, będzie ładniejszy e, obraz, bo teraz to, to widzicie, no jest takie, tak jak kiedyś, czuję się właśnie tak jak kiedyś. Nie pokazywałam nigdy. <clears throat> Półka została, która była tutaj nad biurkiem. Dwa łóżka, moje białe i Hani. To są takie same łóżka, tylko że właśnie połączone w jedno, można powiedzieć, i tworzą takie wielkie łoże. To jest moje łóżko, to jest Bartka łóżko. E, idziemy tutaj, tu mamy walizkę, moją ścianę, która jest okropna, ale ona zasłania popękaną ścianę całą tu od wilgoci. O dziwo się z tym nic nie dzieje, ale nie wygląda to tak ładnie, ładnie. Po prostu półki zawalone rzeczami, jakimiś książkami. E, mamy tu anwen, e, pudełko od mleka, znaczy mleka, Boże, od um, Podgrzewacz, wiecie. Książki, nie książki. Mój fotel z mnóstwem rzeczy, jak to zawsze bywa. E, no i łóżeczko turystyczne. Fun fact, to łóżeczko używałyśmy my z Hanią, jak za dzieciaka byłyśmy. Ono było całe pomazane jakimiś kredkami i tak dalej. Mama to wyprała i mam teraz dla Aurorki tutaj łóżeczko jest na razie na podwyższeniu, tak jak widzicie, mała sobie je. E, I wzięliśmy ten kosz, który kupiłam. Po prostu pakowałam się, pakowałam tam rzeczy. Więc też w ten sposób będziemy wykorzystywać, tak jak wam mówiłam. Mm. I tutaj jest na podwyższeniu. Te właśnie są, to jest podwyższenie. A jak będzie starsza i będzie chodzić, wspinać się czy coś, to po prostu na dół i będzie do samej podłogi tak jakby spać. Nie? I to się, wiecie, przesuwa. Jest turystyczne i można to spakować, taką kostkę w torby mamy takie, więc możliwe, jak będziemy gdzieś jeździć, to, to będziemy to zabierać. Ciężko się to rozkłada tutaj. Mm. Ale no to jest w sumie zrozumiałe, bo to stało parę lat na strychu. Nie. No i parapet, wiecie. Tam kosmetyki, witamina D i tak dalej. Hania mi też dała mm, kosmetyki, których nie będzie używać. To jest chyba z jakiejś nowej kolekcji z Nivea. Derma. Skincare, żel oczyszczający, mamy, więc mamy żelik. Spoczko. Tutaj mamy jakiś peeling do twarzy i ciała. Ojej, luncia. Do twarzy i ciała. A wiecie, że ja Nivea to mam właśnie ten różowy i go bardzo, bardzo lubię. Tu mamy peeling złuszczający na noc. Który to jest do twarzy? Tak, na twarz. Dobra, i tutaj mamy tonik. Więc takie rzeczy nowe zabieram. Jak to zawsze. Tak mi się wydaje. Bo naprawdę fajne łupy. Złapaliśmy chyba z pięć rzeczy kupiliśmy. Jak dobrze pamiętam. Pięć albo cztery. Mm, I no. I to są dwa bodziaki i reszta spodenek. Żadnego pajacyka. Ale jeden wzięłam z torby, tylko nie wiem, czy będzie dobry na nogi dla niej, na długość. Bo to jest ma pięćdziesiąt sześć, ale wydaje się tak jakby na długość na nią, bo ja też mam jeden w domu, pięćdziesiąt sześć rozmiar, a on jest kurde strasznie długi, ona jeszcze na niego nie wchodzi. Więc wiecie, to jest takie różne, więc spróbuję, wybiorę albo no możliwe, że wybiorę i, i przymierzę jej. Po prostu. Wtedy zobaczymy, czy będzie ok, czy nie. No, wczoraj też była właśnie imprezka mojego taty, pięćdziesiąte urodziny.
Um, no, więc posiedzieliśmy sobie, ja tam mało co nagrywałam. Mm, prawdopodobnie, ale nie jestem pewna, pokażę Wam y, tort. Mm, tam będzie taka mała, krótka przebitka, bo taty nie chcę też pokazywać. Mm, bo tam pod, później nagrałam e, właśnie jak tata dmucha świeczkę, e, więc tylko przebitka tortu będzie coś w tym stylu. No. Gdzieś nie było mojego płynu, ten The Big Stuff. Mm. E, albo inne jakieś do szyby, no, tego typu. Nawet do prania też były, a o dziwo nigdy ich nie widziałam tak na żywo. A teraz o dziwo było, tylko tego płynu, który ja chciałam, nie było. No a ja mam taki uniwersalny, wiecie, do, do czyszczenia wszystkiego. W, w Diesie kupiliśmy, są takie małe odstępstwa, po prostu mieliśmy ochotę na to. Takie biszkopciki, nie wiem jak to się nazywa. I takie batoniki z Hanuta, czyli bardziej z Nutelli bym <laughs> powiedziała, że to jest Nutella. E, I no, i w Action kupiliśmy, bo jak nie było płynu, no to poszłam do Action kupić, jakiś sobie wybrać, spróbować. Ten, bo ten też był polecany w jakimś stopniu i zobaczymy. Nawet nie wiem, jak pachnie. Wyczyszczę, użyję pierwszy raz, to zobaczymy. Jakiś e, bukiet e, kwiatów. Takie wybrałam. Zapach. Mm, do wszystkiego. Uniwersalny. A o to mi chodziło. No a potem wróciłam. Jeszcze w Action kupiliśmy takie patyczki do podpisywania, e, jak się coś zasieje, bo w tym roku też będziemy siać. No i jak wróciłam do domu, mama mi dała The Pink Stuff. Praktycznie cała butelka, bo mamie się to tak nie sprawdziło. Yy, no, więc mam większą butlę. To jest powiększona butla i mam dwa. Więc za duże mi starczy, prawda? No i w, podeszliśmy w galerii do S F T i poszło to. Z polecenia Agnieszki z Agus. Yy, to jest przepyszne. To jest tak środek Raffaello, a ja środek Raffaello uwielbiam.